<gasps> No ciekawie, ciekawie. Yy, p, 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 p. Dobra, standardowo na początku nie blinkuję. <laughs> To było niezłe. Czekajmy chwilę. Mm, trochę przeleciałem. Yy, spopujemy tego gena. Dobrze. Nie byłem pewien, czy ją trafię, ale na szczęście udało się. Sorry, ale tylko ciebie widzę. Wszyscy są gdzieś tu w okolicy. A, nie udało się. Co? Ziomek, ty tu nie masz żadnej drogi. Leżeć. Oj, ten killer czasami wchodzi jak złoto. czterdzieści pięć minut szukania ducha na Asylum. Pff, powodzenia. Możemy się tak bawić, leziemniaku. Naprawdę nie ma z tym problemu. Na Asylum najlepiej się szuka pod yy, ten. Pod yy, metodę na otwarte drzwi. Yy, trze- trzeba wyczekać, kiedy duch drzwi otworzy i tyle. Znaczy w sumie tak na każdej mapie.
No! Nie no, znaleźliśmy, to była Jurej. Wiesz co, ja nie pamiętam, jakie kto ma mm, rzeczy. Dawno w Phasmo nie grałem, więc nie kojarzę. Ktoś tu biegał. Ktoś tu biegał. Dobra, nieważne. Zjebałem tego blinka. Niepotrzebny był ten drugi, ale i tak trafiłem. Gdzie ty pobiegłeś, ziomeczku? W tamtę mańkę. I tutaj gdzieś. No, no, no. No, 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 no. Bilu. Nie wolno tak. Na Asylum to się szuka na metodę Laila i jako mięso armatnie. Tak też można. Na. Na. Leżeć. Uff. Kurde, zawsze się boję grać Nursą na laboratorium, a zawsze mi zajebiście wychodzi. O, pierwszego gena ukręciliście, fajnie. A, tutaj jesteś. Spoczko. No nie, na górę poszła. A, nie umiem tak. Nie, nie, nie pamiętam, jak tu góra idzie. E, dobra, walić się, skoro ona jest na górze. I tu Discordance przychodzi z pomocą. What are you doing? Czemu nie zrzuciłeś tej palety, skoro już tak biegasz jak ziemniak?
Ktoś robi gena na piętrze. Czy ja mogę do niego zblinkować tak po prostu? Jak widać mogę. No, nie zdążyłem z tym drugim blinkiem. O panie, co ja zrobiłem? Nie wiem, czy nie powinienem tej palety po prostu już... What? Rozwalić jak człowiek. Mm, where are you, Dwighty? Zbiegł? Nie zbiegł. Raczej. Dwighty. No! Ojej. Do piwnicy. Za karę idziesz do piwnicy. Dobra, nie wiem, gdzie jest tamten. Do piwnicy. No za karę. Za to, że geny kręcił. No wolno. Naprawdę cię było widać po tych plamach krwi. <gasps> Jest włas! Zamknę, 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 zamknę.